Do zdarzenia drogowego doszło popołudniem pierwszego dnia wiosny. Jadący ze strefy ekonomicznej w kierunku Poniatowa Volkswagen Golf przy skręcie w lewo wypadł z drogi i wjechał na teren ogródka posesji znajdującej się przy ulicy.
Dało w ogóle co się stało?
No jechali z dużą prędkością i po prostu nie wyrobili, nie?
A pani jechała za?
Nie, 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 ja jechałam stamtąd.
Przodu? Z drugiej strony.
Tak.
I kierowca ale jechał równo, trzymał się drogi, czy...
No nie trzymał się drogi i wypadł.
W ogóle szybko jechał z dużą prędkością?
Tak, tak, tak.
Ja tak przejściowo widziałem, bo stałem nad stawem.
On z góry jechał podobno.
A on z góry jechał centralnie, nie?
I szybko jechał?
No nie powiem ile, ale na pewno z tą stówę to na pewno jechał, nie?
No chyba widać. I nie wyrobił tego zakrętu.
I zakrętu nie, nie wyrobił.
I
Kierujący pojazdem chwilę po wypadku próbował uciec z miejsca zdarzenia, jednak okoliczni mieszkańcy uniemożliwili mu ucieczkę i zatrzymali mężczyznę do momentu przyjazdu policji.
Kierowcę prowadzą. W takim stanie kierowca jest pijany. Jest kierowca pijany i pasażer. Nie wyrobili zakrętu. Zobacz pan, bo my pilnujemy, żeby kierowca nie uciekł.
W samochodzie pozostał pasażer bez obrażeń, lecz pod wpływem alkoholu. Poziom promili we krwi u kierowcy zbadany zostanie na komendzie.
W związku z wypadkiem kierowca samochodu nie poddał się badaniu na alkomat. Został przewieziony do P D O Z, gdzie zostanie poddany badaniu na krew. Natomiast pasażer poddał się badaniu i wykazało, że miał w wydychanym powietrzu trzy promile alkoholu.
Jak mówią świadkowie, szczęście, że w momencie wypadku nikt nie szedł poboczem drogi.
Tak.
nieraz chodzimy, bo tu mieszkamy, nie? To się idzie tamtędy, nie, nieraz, bo tu tędy idziemy przez mostek do domu, nie?
Tak, no bo to jest też sklep, nie?
Tak.
Tu...
I ten, i tędy sobie idziemy, nie?
No ale przeważnie tu chodzą dzieci tutaj też, nie?
Przejdzie się tu i... No, ale dzieci i pieski, nie?
To, to można powiedzieć, że takie szczęście w nieszczęściu, że nikt akurat nie
Mamy. Tak, że
No właśnie,
przechodził.
nikt nie, nie przechodził.
no.
A, a jakby na przejściu ktoś przechodził nawet, to by go wymiótł tam.
Pijany widzieli.
A czy to jak się zachowywał kierowca po tym, co tu się stało?
O tak, o tak się zachowywało.
Wyszedł i poszedł dzwonić, nie?
No.
Nie wiem.
Ale widać, że, że prawdopodobnie pijany.
Pijany, no widać, nie po nim, nie?
Pijany przecież.
Wszedł tak stamtąd, bo ten taki gościu go prowadził, nie?
Bo on chciał tu podobno uciec, tak?
Pilnował go, uciec chciał, no.
Uciekł, no.
I ten go trzyma.
A ja za nim poszłem i ten, pilnowałem go, nie?
No. I co się stało?